Sprawdźcie, czy jest pro. Cześć. W dzisiejszym filmie sprawdzimy, jaką wydajność w grach oferuje połączenie procesora Intel Core i3 12100 z kartą graficzną RTX 3060. Zestaw z tym procesorem i3 i kartą graficzną RTX 3060 można obecnie złożyć poniżej 4,5 tysiąca złotych. Czy natomiast takie połączenie wystarczy do udźwignięcia nowych gier na ultra detalach? Sprawdzimy to zarówno w rozdzielczości 1080p, jak i 1440p. Mając na uwadze, że na i3 czasami możecie mieć problem z ustawieniem pamięci 3600 MHz w Gear 1, pamięci zostawiliśmy w trybie Gear 2. Ostatnio sprawdzaliśmy różnicę wydajności pomiędzy trybami Gear 1 i Gear 2, także jeżeli chcecie sprawdzić, ile możecie zyskać w Gear 1, to macie w górnym rogu link do testu. Jeżeli podobają się Wam nasze testy, pomóżcie zwiększać nam zasięg za pomocą łapek w górę, komentarzy i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał. Wszystko gotowe, ruszamy z testami.
Ej! Uważajcie, dzieciaki!
Musimy cię tam przedostać, do kopuły. Zaczyna się wojna.
Zepit Alfa?
Nie. Pamiętasz gości, co cię pieścili tysiącami voltów na Syberii? Tych, co zamrozili.
Attention inhabitants of Concepcion. This is a reminder That curfew will be in effect tonight. It is strongly urged that you respect these safety measures established by your
Dobra, uwaga, jedziemy do centrum. Spodziewajcie się kłopotów.
I need help! God in heaven! Help, please!
Jak widzieliście w testach, procesor i3 12100 z kartą graficzną RTX 3060 naprawdę dają radę. Wydajność i3 jest w zupełności wystarczająca do rozhulania RTX 3060 na pełne obroty. Bez problemu możecie pograć w takim połączeniu w rozdzielczości 1080p, a i nawet w rozdzielczości 1440p z klatkażem powyżej 60 fps, choć oczywiście są wyjątki. Pamiętajcie dodatkowo, że na RTX 3060 możecie skorzystać z dopalacza w postaci DLSS, dzięki któremu będziecie mieli jeszcze więcej klatek. Linki do przykładowych zestawów z procesorem i3 12100 i kartą graficzną RTX 3060 znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy taka wydajność, jaką oferuje i3 i RTX 3060 byłaby albo czy jest dla Was wystarczająca oraz czy konieczna jest tutaj dopłata blisko 5 stówek do Intela i5 12400F. Siadamy do kolejnego testu, który lada dzień trafi na nasz kanał. Także bądźcie czujni. Trzymajcie się, cześć!